Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na pierwszy dzień listopada. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, 5 rozdział, wersety od 1 do 12a. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Moi drodzy, ten piękny fragment Ewangelii Mateusza o błogosławieństwach otrzymujemy na uroczystość Wszystkich Świętych. Popatrzmy, w Ewangelii tej Jezus jawi się jako ten, który wychodzi na górę i który patrzy na swoich uczniów. Oni przychodzą do Niego i On otwiera swoje usta i ich naucza. Taki sam Jezus chce być również w naszym życiu. On wychodzi na górę, patrzy na nasze życie, patrzy na każdego z nas z osobna. Mimo że widzi wszystkich, to jednak widzi nas bardzo indywidualnie. I On potrafi dostrzec wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze sprawy, całą naszą codzienność. I On w tej codzienności chce być obecny, między innymi właśnie poprzez swoje słowo, które pragnie nam głosić, którym chce nas budować i którym chce nas prowadzić po drogach naszego życia do szczęśliwej wieczności, do Królestwa Niebieskiego. Błogosławieństwa można byłoby nazwać konstytucjami Królestwa Bożego, ale zobaczmy, że te błogosławieństwa bardzo konkretnie wchodzą też w nasze życie. Myślę, że każdy z nas mógłby w którymś z tych błogosławieństw się odnaleźć i do tego zachęcam, byśmy, rozważając ten fragment Ewangelii, postawili sobie to pytanie, w którym tym błogosławieństwie najbardziej ja mogę się odnaleźć, które jest jakoś tak bardzo konkretnie do mnie kierowane. Może nie jest to jedno błogosławieństwo, lecz więcej. Natomiast zobaczmy, że Jezus mówi, że błogosławieni, szczęśliwi są ci, którzy niekoniecznie mają życie wygodne, dostatnie. To są ludzie, którzy w jakiś sposób doświadczają i trudów życia, i swoich ograniczeń, ale mają w sercu dobre pragnienia, ale chcą iść przez ten świat, przemieniając go, czyniąc lepszym, okazując miłość. Są to ci, którzy głoszą Królestwo Boże, którzy przyznają się do Jezusa. To są ci, którzy walczą o miłość, o pokój, walczą oczywiście takimi bożymi środkami. I dlatego też, moi drodzy, kiedy przeżywamy uroczystość Wszystkich Świętych, chciejmy uświadomić sobie, że to właśnie takie ich życie, zgodne z tymi konstytucjami, zgodne z błogosławieństwami, doprowadziło ich do szczęśliwej wieczności. I kiedy my zastanawiamy się, jak żyć, po prostu słuchajmy Ewangelii, słuchajmy błogosławieństw i chciejmy tak żyć. Chciejmy wprowadzać pokój, chciejmy ufać Bogu, chciejmy głosić Jego Słowo, chciejmy być sprawiedliwymi, chciejmy być tymi, którzy potrafią przeżywać każdą okoliczność swojego życia z Jezusem, bo w ten sposób dobrze przeżyjemy nasze życie, a nagrodą za to będzie niebo. I moi drodzy, chciałbym przy tej okazji, tej pięknej uroczystości złożyć nam wszystkim życzenia, aby kiedyś, kiedy już skończymy bieg naszego ziemskiego życia, ta uroczystość Wszystkich Świętych była również naszą uroczystością. Życzmy więc sobie wszystkiego, co najlepsze, a przede wszystkim świętości. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oczywiście pomódlmy się jeszcze wspólnie. Panie, dziękuję Ci za to, że zachęcasz nas wszystkich, abyśmy szli drogą błogosławieństw przez nasze życie. Proszę Cię, Panie, abyśmy z ufnością patrzyli na naszą codzienność, jako na tę codzienność, w której Ty jesteś obecny, bo Ty patrzysz na nas, na każdy element naszego życia.
Pragniesz nam błogosławić, pragniesz nas pouczać i prowadzić swoimi drogami. Spraw, Panie, abyśmy wykorzystali każdą Twoją łaskę i abyśmy świętość osiągnęli. Daj nam, Panie, potrzebne siły i potrzebną nadzieję i odwagę, abyśmy nie bali się być świętymi, abyśmy zaufali, że z Twoją pomocą jesteśmy w stanie świętość osiągnąć. I daj nam, Panie, kiedyś niebo. Prosimy Cię o to z pokorą, ufając w Twoje nieskończone miłosierdzie. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.